A sami sobie tych noclegów nie potrafimy ogarnąć, czy jak to jest? Czy one mają być po prostu opłacone?
Możemy sami, ale mogą nam też załatwić, nie?
Jakie noclegi, na co?
Na jebany młyn.
Ale na sobotę?
Tak.
No właśnie, nie chcę spać w jakimś hostelu cygańskim.
Czemu nie?
Powiem tak, w tamtym roku na meetupie to właśnie te Rezigiusze dawały nocleg, to było spoko, taki fajny hotelik był, nie wiem, ze 3-4 gwiazdki.
No to takie coś przyjmę spokojnie.
Interkontynental w Warszawie.
A,
No też może być.
No, nie zapomnę tego łóżka do końca życia, nie?
fajny był, no, no.
Najwygodniejsze łóżko.
Chyba zajebać po prostu z łóżko całe.
<laughs>
Chciałem zajebać poduszkę, ale jako że to była Polska, to pewnie jakieś zabezpieczenia były.
Elendik się tam nie przejmował takimi rzeczami.
A to z Brazylii, tak? No, nie, no z Brazylii.
Singapuru, ale te rzeczy do samolotu były chyba darmowe.
Właśnie.
Znaczy gifty to były te.
A nie, Lendixa nie było w Brazylii, bo te...
Do Singapuru. A, Overpow.
Co?
Singapur.
No.
No to on tam wziął, pamiętasz, z samolotu te wszystkie gadżety. Taki zestaw był.
To kurwa.
No był takie skarpety, kocyk.
Ta, jak lecieliśmy, to tam się leciało, nie wiem, po 6 godzin, nie? I kurwa... Dawali takie koce jakieś, koce prześcieradło do spania, nie?
Na zęby.
I ten...
O kurwa, do Remigiusz Pusz napisałem zamiast do Ja pierdolę. Nie, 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 nie. To się nie stało do Remigiusz Pusz.
Elo Rezi, tutaj Arquel, w
Wysłałem.
Dobra.
tamtym roku graliśmy showmatch. O kurwa, ty!
I weź.
Zobacz, jak showmatch napisał.
A jak napisałem?
Gucio, przestań, proszę.
Ja pierdolę showmech?
Kurwa. Showmech.
Showmech.
Na meetupie w tym roku też grała. Gramy. Chcę spytać tylko, czy nocleg jest przewidzony dla nas.
<laughs> Przewidzony napisałem?
Kurwa, Arquel, dajcie to przepiszę.
Kurwa, Arquel, ty się nie nadajesz do takich rzeczy.
Dobrze, dobrze, że to przeczytałem.
No
Ty kurwa, Arquel, nie
Cały pies to.
tak!
nadajesz do załatwiania różnych rzeczy.
Ale, aha, dobra, to ty, no to załatwiaj, Delordi, jak najbardziej.
Ja pierdolę.
<laughs> No ale, kurwa, no to...
Załatwiaj, ręka wolna, pisz, pisz.
Napisz chociaż dobrze, bo jak ktoś zobaczy, kurwa, jak ty to napisałeś, to od razu pomyśli, o kurwa, jaki zjeb, to niech spierdala.
No to, Delordi, no to załatwiaj.
No, to zarobię to.
No i już, bardzo proszę. Ale anyway, tak wysłałem.
Nie no, ktoś to przeczyta, zobaczy? No chłopak ze wsi.
<laughs>
<laughs> Kurwa. Remigiusz Maciaszek.